Jak zrobić serce z gipsówki? Witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić bardzo dekoracyjne serce, które możemy dodać do prezentu na Dzień Matki. Możemy dać do prezentów, do koszy prezentowych dla przeróżnych kobiet, dziewczyn, młodych dam, młodej pary, więc naprawdę możliwości jest mnóstwo. Gipsówkę ostatnio kupiłam w Biedronce. Paczka kosztowała piętnaście złotych. Ja tutaj mam dwie paczki i dokupiłam sobie jeszcze takie biało-różowe dwie gałązki gipsówki. Do dekoracji wykorzystam okrągłą gąbkę florystyczną. Można też zrobić na prostokątnej i z, naprawdę z prostokątów też można narysować serce, zrobić serce, więc może w kolejnym filmie Wam pokażę, jak zrobić serce z prostokątnej gąbki, jak ją po prostu wyciąć. Tutaj zobaczycie gąbkę okrągłą i pokażę Wam, jak to wszystko zrobić. Zielona gąbka florystyczna jest do kwiatów żywych, bo taką gąbkę moczymy wcześniej w wodzie. Tutaj do gipsówki ja tej gąbki nie będę moczyć. Gipsówka pięknie zasycha. Mam nadzieję, że to będzie długo, bardzo ładnie wyglądało, więc wody już nie potrzebujemy. Zobaczcie, i tak tutaj ta gipsówka jest już troszeczkę, niektóre kolory mam bardziej przysuszone, dlatego kupiłam też dwie gałązki takiej świeżej gipsówki, żeby ją troszeczkę wymieszać. Obcinam kilka centymetrów, tak jak one rosną na tych gałązkach. Naprawdę staram się, żeby mniej więcej miały ten sam rozmiar i tyle. Czy to będą krótsze, czy będą dłuższe, to już od Was zależy. Jak sobie poobcinacie, zobaczycie, że przy układaniu naprawdę nie ma to później znaczenia, bo możemy wszystko pięknie wypełnić. Tu, gdzie mocniej nam się włoży kwiatuszek, możemy później uwydatnić następny, więc i możemy naprawdę bardzo pięknie wszystkie te ubytki sobie schować. Zobaczcie, taką gąbkę florystyczną, czy ona jest okrągła, czy jest prostokątna, dzielimy na pół, czyli ja ją normalnie kroję nożem. Staram się mniej więcej, żeby to były dwie równe części, żeby ona nie była za bardzo pofalowana, bo jednak chcę, żeby to było takie proste w swojej dekoracji. I zobaczcie, mamy dwa kółeczka i taka jedna część nam zupełnie wystarczy. Teraz patyczkiem do szaszłyków, albo wykałaczką, albo nożem można sobie narysować serducho.
I będziemy je wycinać nożem. Jeżeli macie gąbkę prostokątną, też trzeba ją przekroić na pół i z tych dwóch połówek przyłożyć je do siebie i narysować serce. Na jednym prostokącie narysować jedną połówkę serca i na drugim prostokącie drugą i wtedy dwie takie połówki serca łączymy wykałaczkami. Więc jest to też proste. Ja będę robić taką dekorację, więc Wam zrobię, wykorzystam zupełnie inaczej też y, taką gąbkę y, i pokażę Wam, jak to fizycznie się robi, ale mam nadzieję, że tak jak opowiadam Wam, to też mniej więcej wiecie. I wtedy bierzemy sobie później już te wykałaczki do szaszłyków, nie wykałaczki, tylko te patyczki do szaszłyków i wbijamy tak jak ja za chwileczkę tutaj wbiję w te serce, wbijamy do serca naszego zrobionego z prostokątnej gąbki i też w ten sposób mamy już wszystko połączone, tak? Przez środek idą nam wykałaczki, których kompletnie nie widać i te dwie połówki jest nam też łatwo złączyć. Więc jest to czy tak, czy tak, to już zależy, jaką gąbkę macie. I teraz już wystarczy nam wszystko pięknie uzupełnić naszą gipsówką. I tutaj będzie teraz trochę zabawy, bo musimy sobie wszystko powtykać. Jeżeli macie duże serce, no to będzie dużo roboty. Mogą serduszka być mniejsze, większe, naprawdę bardzo uroczo wyglądają we wszelkich koszach prezentowych. Możemy zrobić taki koszyk ze słodkościami, z kwiatami. Ja tutaj też pokażę Wam, mam surfinię w donicy i pokażę Wam, jak takie serce wygląda wetknięte do surfinii. Też przepięknie, bo przecież kwiaty też możemy dawać w prezencie. Teraz zbliża się Dzień Mamy, ale są różne okazje, różne uroczystości. Jest to bardzo neutralny prezent i tak naprawdę taki dodatek do prezentu, który możemy robić cały rok, niezależnie od pory roku, bo gipsówkę mamy przez cały rok. Co chwilę mamy przeróżne uroczystości, a jest to taka część prezentu, którą możemy sobie później odłożyć, możemy wbić w jakikolwiek kwiat, który stoi na parapecie i taka gipsówka też będzie bardzo dekoracyjna. Takie serce możemy zrobić na dwie strony, zależy ile macie gipsówki i jak duże macie te serce. Więc tutaj naprawdę taka paczka, dwie paczki, spokojnie serce będzie zrobione. Więc już wszystko zależy od rozmiaru.
Mam nadzieję, że taki pomysł też Wam się przyda, bo jest to bardzo wdzięczne. Teraz te kwiaty są bardzo modne i bardzo dekoracyjne. Jeszcze pokażę Wam też inny sposób na dekorację z gipsówką. Także jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, to bardzo serdecznie zachęcam. Jest mnóstwo pomysłów na dekoracje do domu, więc mam nadzieję, że też korzystacie, robicie dekoracje. Staram się, żeby one naprawdę były wszystkie łatwe i tutaj serce też będzie proste. Zobaczcie, tutaj, jeżeli nawet nie potraficie rysować serca patyczkiem, to można serce narysować na kartce, wyciąć sobie tą kartkę, te serce nasze, przyłożyć do gąbki, obrysować, wyciąć i mamy piękny kształt serca. Więc dla tych, co nie potrafią patyczkiem, też jest na to sposób. Takie serce można też sobie wydrukować. Więc naprawdę to wszystko jest dla chcącego nic trudnego. Więc tutaj zobaczcie, mam gipsówkę, gdzie wydaje się nawet, że tak, niektóre są krótsze, niektóre są dłuższe, ale summa summarum na sam koniec tej dekoracji wcale to się nie rzuca w oczy. Bo tak jak mówię, później sobie dopełniamy po kolei tam, gdzie mamy dziurkę, tam, gdzie za bardzo nam się rozeszły te kwiaty, to wszystko możemy pięknie powtykać jeszcze kwiatuszki na sam koniec, żeby to wszystko bardzo ładnie wypełnić. Ja sobie wypełniłam tutaj najpierw ten brzeg cały, żeby zaznaczyć te serce i nawet radzę Wam, żebyście bardziej nawet chyba te serce wycięli, bardziej zrobili takie szczuplejsze, żeby jeszcze był piękniejszy kształt serca. Ja rysuję takie serca, więc już nie poprawiałam, ale i tak naprawdę serducho wyszło przepiękne. Wygląda bardzo pięknie w dekoracjach i tak jak mówię, można dołączyć do kwiatów, do pudełek prezentowych, a pudełka prezentowe możemy też ślicznie sobie przyozdobić, włożyć do środka ulubione kosmetyki, słodycze. Jest to świetny dodatek do prezentu i tak naprawdę jest to taki dodatek i dla małych kobiet, i dla dużych. Teraz gipsówka jest bardzo modna, jest wszędzie i na Instagramie, i na TikToku, więc tych gipsówek, tych dekoracji jest naprawdę bardzo dużo. Możemy sobie dodać jeszcze tutaj kokardki i ja mam takie kokardki po imprezie mojej siostrzenicy, która miała osiemnastkę i przepięknie dekorowaliśmy salę.
kokardkami i było biało-różowo, było przepięknie, więc tutaj mam jeszcze wstążeczki z tej imprezy, którą, y, którą tutaj dodam, kokardeczkę taką jedną. Naprawdę wygląda to bardzo uroczo. Mam nadzieję, że pomysł Wam się spodoba, że będziecie też korzystać, też będziecie robić takie serca. Koniecznie dajcie znać pod filmem, co myślicie o takiej dekoracji. Bardzo fajnie jest zrobić takie serce całe dookoła z jednej i z drugiej strony, żeby było w tej gipsówce. I tak jak mówię, jeżeli kupujecie gipsówkę na paczki, to tutaj są potrzebne dwie duże paczki gipsówki. Jeżeli tylko jedną stronę, to wtedy ja tutaj zużyłam dwie małe paczki z Biedronki, bo w Biedronce naprawdę można dostać taką kolorową gipsówkę i wygląda to naprawdę świetnie. I tutaj kokardkę tak naprawdę możemy wetknąć, przyczepić do wykałaczki i tyknąć sobie pomiędzy te nasze kwiatuszki i też wygląda bardzo ładnie. Można te wszystkie patyczki schować pod wstążką, całe je opleść, więc to już tylko i wyłącznie od Was zależy, jak wykorzystacie. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o takim sercu, o takiej dekoracji, o takim dodatku do dekoracji w zasadzie, bo naprawdę prezent prezentem, ale taki od serca zrobiony, dekoracyjny motyw też pięknie wygląda i jest na pewno dodatkowym takim prezentem i niespodzianką. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Ja się z Wami żegnam i do następnego filmiku. Pa, pa!